Siema, siemaneczko, chcę Wam przedstawić nowy zakup. Są to nakolenniki Parkside'a, które są wykonane. Myślałem, że to będzie. Wyglądem przypomina przykładowo gumę, ale to nie jest guma, to jest plastik, zwykły plastik. Tutaj mamy tył. W miarę miętka wyjściówka. W miarę to jest jakoś tam zaokrąglone. No ale na jeden rzep to niezbyt to się trzyma, nie? Lepiej, żeby tu był rzep, a tu była u góry guma. Żeby ona mogła jakoś to wszystko trzymać. Ale gumę to było trzeba przez nogę zakładać, a tak to możemy założyć od razu na rzep. No, szału z tego nie ma, bo się, no wiadomo, jak ktoś chodzi, to używa tylko do klęczenia na zimnej podstawce, na betonie czy na czymś skrajnie pochopnego metalu przykładowo, żeby nie przeziębić kolan, no ale to jest w miarę wyszyte. Nie jest już zakup na lata, ale na jakiś czas wiadomo, że ten szew może pęknąć, może to skoczyć. Niektórzy to zrywają w ogóle ten plastik. Bez tego plastiku użytkują. No ale jak jest, to jest. Lepiej tak niż pracować na normalnie kolanami po betonie, przykładowo kusać czy coś. Wiadomo. <clears throat> Trzeba sobie ułatwiać niż pogorszać. No ale jak jest, tak jest. Fajny produkt, który możemy od czasu do czasu wykorzystywać, więc czy polecam zakup? Polecam. Ponieważ zawsze jesteśmy tam przykładowo w tym Lidlu, w sklepie, a to Parkside dosyć często daje te swoje produkty, więc warto sobie to wziąć niż specjalnie jechać do sklepu i kupywać, czy zamawiać z internetu, bo wiadomo, rzadko kiedy tego używamy, a jak używamy, no to sporadycznie, więc kto jak kto woli, ale lepiej tak użyć niż nie użyć. Więc dzięki za obejrzenie.